W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy,
i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Święty Maksymilianie, Święty Archaniele Gabrielu,
módl się za nami. módl się za nami.
Ten dodatkowy czwartek miesiąca stycznia go przeżywamy pod hasłem Ojczyznę Wolną, czyli czy Polska jest jeszcze katolicka, Boża, wolna. Próbujemy interpretować to właśnie w świetle historii zbawienia. Historia zbawienia to jest historia, w którą Pan Bóg wkracza w ten świat, który stworzył, który uczynił z miłości, pragnął się podzielić swoją miłością, podzielić się tym, kim jest, uczynić kogoś na swoje podobieństwo, uczynił nas, uczynił człowieka na swoje podobieństwo, na obraz Boży nas stworzył. Patrzymy na ten świat i jak Pan Bóg zobaczył, że został on zepsuty przez złe wykorzystanie naszej wolności, od tego momentu wkracza w ten świat. Najpełniej wkroczył w sposób niezwykły, niesamowity, jak wiemy, przez wcielenie swojego Syna. W ten sposób objawia w jakiś sposób swoją niezgłębioną, niepojętą naturę trzech osób boskich. Jest Bóg, jest Duch Boży, który właśnie unosił się nad wodami i on doprowadził z chaosu do kosmosu, czyli do tego ładu, do tego niesamowitego świata, który oglądamy, podziwiamy, odkrywamy, nieustannie nas zaskakuje swoją niesamowitością, doskonałością. Widzimy, że to zostało zepsute, popsute przez zawiść diabła, przez tych nieposłusznych aniołów, którzy zbuntowali się, jak wiemy, prawdopodobnie, jak to podają też, że przy jedną z głównych przyczyn upadku anioła była pycha. Druga sprawa było to, że Pan Bóg dał odkryć swoje plany w jakiś sposób, jakie ma, właśnie to plany wcielenia się. To, co kiedyś wspominaliśmy, że Duns Scot uważał, że nawet jeśli by człowiek nie zgrzeszył, pierwsi rodzice nie upadli, to Syn Boży i tak by się wcielił, i tak by przyszedł, bo taka jest wielka Jego miłość, nie? Dlatego w jakiś sposób teologia to rozważa, że Pan Bóg w jakiś sposób objawił czy odsłonił swoją wolę aniołom, ukazując im właśnie, że przyjdzie Syn Boży na ziemię przez niewiastę, która będzie przez to tak wywyższona, że aniołowie będą jej oddawać cześć, jej będą służyć. I to było przyczyną upadku właśnie pychy tych aniołów, którzy zbuntowali się przeciwko temu, mówią, że jak my stworzeniu mamy służyć. My jesteśmy duchy, prawda, czyste, piękne, najdoskonalsze, a tu mamy służyć jakimś stworzeniom, prawda? I to mówią, że było ten przyczyną upadku tego diabła i on od tej pory pała nienawiścią do tej niewiasty i do wszystkiego, co się z nią wiąże. To taki nurt w teologii, który bierze, ma też podstawy w tego, że ci aniołowie zostali strąceni, była walka na niebie, to co opisuje na pewno Księga Apokalipsy i chyba w Księdze Daniela też jest ta walka ukazana, nie? W którym ci aniołowie zostali strąceni, który zwie się anioł, diabeł i szatan, został strącony na ziemię. No nie? Czyli z nieba na ziemię, a tutaj znalazł się w stanie piekła. To jest jakiś stan, to nie jest tyle miejsce, co stan, prawda? On został strącony na ziemię, ale znajduje się w stanie piekła. I do tego stanu piekła zaprasza wszystkich swoich zwolenników, wszystkich tych, których uda się zwieść, aby uważali, że to jest fantastyczny, fantastyczny stan piekła. I tak widzimy, że jest przedstawiany niesamowicie, czasami takim właśnie z humorem, także o wiele lepiej jest mieć ten stan piekła niż stan nieba, no nie? To jest takie właśnie wielkie kłamstwo, które pociąga. I Pan Bóg pragnął pokazać tą prawdę, pełnię prawdy, pokazać te dzieła diabła, te kłamstwa szatana diabła, aby człowiek miał siłę uwolnić się od tego. I daje nam do pomocy właśnie Niepokalaną Maryję. Daje nam też, że działa przez konkretny naród, wybrany naród izraelski, przez który prowadzi te dzieje zbawienia aż do momentu, kiedy Jezus Chrystus ustanawia nowy lud Boży, Kościół, swój Kościół Święty. Nowy lud Boży, nowy naród, nowy naród wybrany. Zostawiając to, co stare, nazywamy to Starym Testamentem, a dając to, co nowe, nazywamy to Nowym Testamentem, czy nowym stworzeniem, nowym człowiekiem, to co święty Paweł ogłasza. No i w ten sposób stajemy się uczestnikami tego nowego życia i mamy szansę życia w nowym świecie, właśnie w stanie nieba. Już tu na ziemi, żyjąc z Bogiem, jak Niepokalana, już jesteśmy w stanie nieba. Także i przez chrzest, przez bycie w Kościele, przez życie sakramentalne, życie łasce, żyjemy już w niebie i tylko czekamy na ten moment potwierdzający, którym my to nazywamy śmiercią. Niektórzy mówią o przejściu, niektórzy mówią o spełnieniu się obietnicy, spełnieniu się nadziei. No nie, także to jest ta właśnie droga. A my przeżywamy tę drogę w konkretnej ojczyźnie, w niesamowitej ojczyźnie, która jest wielkim darem od czasu chrztu Mieszka w 966 roku stała się ona katolicką, potężną, mocną i ilekroć i była ta katolicka, była mocna, była potęgą.
I to podobnie było z narodem izraelskim. Ilekroć był wierny Bogu, to stawał się potęgą. Za czasów Dawida, Salomona, wcześniej Saula, po czasach prorockich i sędziów nastąpiło właśnie to królestwo, które chciało być wierne Bogu. I zobaczmy, po Salomonie, kiedy zaczynają się już podziały, zaczynają się szukania własnych dróg, własnej wizji swojego, że pragną być upodobnieni do innych narodów. Zresztą to już się zaczęło po epoce sędziów, kiedy zapragnęli mieć króla, żeby nad nimi panował król. Pamiętamy, że Samuel nie chciał się na to zgodzić, mówi, że to jest wbrew Bogu, przecież Bóg jest naszym królem, więc wy chcecie być poddani takiemu właśnie człowiekowi, on będzie brał waszych synów, wasze córki, żeby mu służyły, będzie was gnębił, będzie was uciskał. Chcecie tego? Oni tak, chcemy, bo chcemy być tak jak inni królowie, no nie? Widzimy, Pan Bóg poszedł za tym, poszedł, zgodził się, nie obraził się, ale jak chcecie, proszę bardzo. I wybrał tych dobrych królów na samym początku Saula, który później niestety uniósł się taką pychą, prawdopodobnie chorobą też jakąś psychiczną, że odszedł od Boga i utracił tą łaskę, ale w to miejsce ustanowił Dawida, bardzo niesamowitego króla, pokornego, który potrafił przyznać się do błędów, chociaż te błędy kolosalne, straszne popełniał łącznie ze zbrodnią, prawda, zabójstwem męża i Batszeby, nie, to jednak jego pokora i przyznanie się do błędów, tego, co brakowało Saulowi i później jeszcze innym wielu, wielu, którzy nie chcieli się przyznać, ale usprawiedliwiali swój grzech i błąd, to właśnie powodowało, że Dawidowi zostało przebaczone. Oczywiście to królestwo wtedy rozkwitało. Dawid przez to otrzymał niesamowitego, mądrego króla Salomona, który później gdzieś tam się pogubił pod koniec życia. No i pozwalając na ten właśnie kult bożków, kult bóstw obcych, w ten sposób po jego śmierci doszło do rozłamu Izraela na naród judzki i naród izraelski. No i zaczęło się już pod górkę, ponieważ coraz bardziej te narody zaczęły odchodzić od Boga, zaczęły schylać się ku bożkom, ku pogaństwu, ku tym właśnie wyznaniom, które wierzyły ościenne narody i doprowadziło to do niewoli. Dlatego taka historia pokazuje, że odejście od Boga prowadzi do niewoli. I my w tym czasie dzisiaj też musimy bardzo mocno wybaczyć, jak bardzo zmuszani jesteśmy do tego, by przyjmować kult pogański, by wyrzucać Chrystusa, by Chrystus nie miał miejsca ani w Sejmie, ani w Senacie, ani w urzędach państwowych, ani w szkole. Wszędzie jest wyrugowywany, wyrzucany, w to miejsce prowadzone jakieś dziadostwa, nie mówiąc o jakichś zboczeniach i przekrętach, i tym, ale bezbożne, po prostu wobec Boga. Nie ma modlitwy na początku lekcji, nie ma modlitwy na zakończenie lekcji, prawda? Już nikt o tym się nawet nie domaga, nie interesuje. Ale to jest jeden z przykładów wyrugowywania, odrzucania. I tą drogą idący wiemy, jak to się skończy. I widzimy te już bardzo bolesne symptomy tego upadku naszego narodu, naszej ojczyzny.
No i także w jakiś sposób trzeba to o tym mówić i pouświadamiać, żebyśmy wrócili do Pana Boga, że Pan Jezus stał się królem nad wszystkimi tymi prezydentami, tymi władcami, którzy mają służyć przez Chrystusa nam. Służyć, to mają brać za wzór Chrystusa, który oddał swoje życie, aby nam służyć, a nie właśnie wykorzystywać swoją władzę i służyć temu drugiemu, złemu, tak, szatanowi. Jesteśmy wezwani jako rycerze do tej zdecydowanej walki. Chyba dzisiaj tak może opatrznościowo, może nie, przyszła jakaś petycja o odwołanie tej minister edukacji narodowej za tę wypowiedź w Auschwitz, nie? Które po prostu było kłamstwem historycznym. I także tak to wygląda. Jeżeli nie będziemy mieli katolickiej władzy, no to będziemy też poniżani jako naród. Będziemy też coraz słabsi, coraz bardziej podlegli innym nacjom, innym władzom, nie polskim, może czasami tylko jeszcze udającym, czyli tak zwanych nazywamy polskojęzycznym, ale w tym kierunku to jak zmierzamy, ale to jest trochę takie bolesne i smutne, bo jak dotrzeć zwłaszcza do młodzieży, to w ogóle większość, tak, znaczy nie wiem czy większość, ale trudno jest mówić o młodzieży, żeby pokochała Chrystusa, żeby była Jego wierna, żeby, nie, jak to się mówi? Nie zniewalała się tymi współczesnymi atrakcjami, które wciągają, które pochłaniają cały czas, czasami właśnie siedzą w tych smartfonach, w internecie non-stop, czasami 24 godziny prawie na dobę, zapominając czy o modlitwie, o życiu duchowym, o rozwijaniu się duchowym i przez to stając się takim marionetką, takim podatnym na wpływy właśnie tych mediów, tego co jest im dawane, co osłabia ich umysł, wyobraźnię, wolność odbiera i stają się po prostu apatyczni czy obojętni, co kto rządzi, obojętni co, a czasami właśnie wrogo, że cieszą się, że nie dochodzą do władzy wierzący katolicy, tylko że do władzy dochodzą poganie, czy niewierzący, czy wierzący w jakieś inne diabły, czy inne jakieś dziadostwa, no nie? I tym się cieszą, że tym dają poklaski i słuchają tych. Są zrażeni do kościoła, do księży. Taki jest przekaz, no nie, już niestety bardzo mocny. Duża jest wrogość do księży wśród niektórych tej części młodzieży, która w jakiś sposób to poszła, czy w satanizm, czy inne, że to jest takie trudne. No ale cóż, powierzamy to wszystko Matce Bożej i patrzymy na świętego Maksymiliana, jak on sobie w tym radził. Widzimy, że patrząc na rycerz Niepokalanej, przedwojennej, nawet tuż podwojennej, jak już udało się go wznowić, jak bardzo troszczył się o ojczyznę. Przedwojenny wskazywał na te symptomy niebezpieczne, na to zło moralne, upadek moralny, Bardzo dużo artykułów, szczególnie Majdańskiego, Waldemar Majdański, który pisał o obronie życia, o aborcji, o tym, jakie to jest nieszczęście, jakie to jest tragedia dla narodu, jak to niszczy Polaków i Polskę, nie, ojczyznę. To właśnie już było takie pokazywanie, do czego to prowadzi w ogóle, też odsuwanie Boga, czyli uleganie tej propagandzie komunistycznej, która wtedy była bardzo popularna, wchodziła, ukazywała się jako najlepsza, zbawienna dla narodu, że dała się taki rozwój, że Kościół był coraz bardziej wtedy już odsuwany, szczególnie po II wojnie światowej to było widać. I rycerz się bronił, rycerz pokazywał, jak bardzo jest potrzebny, jak ludzie go potrzebują, jak potrzebują tego dobrego słowa, potrzebują Maryi. I udawało się to tylko do 1952 roku, kiedy numer grudniowy nie wrócił już od cenzury i w ten sposób, pomimo różnych zabiegów, upominania się, pytali się, dlaczego nie oddają, dlaczego nie otrzymują tego rycerza, by mogli mu odrukować. Nie było żadnej odpowiedzi. I taki stan trwał do roku 82, czyli do kanonizacji, kiedy rycerz już nie wychodził. Nie? Także to w ten sposób wyglądała taka ta walka i ta sytuacja, ale widzimy, że wszystko możemy przetrwać. Możemy pięknie przetrwać, jeżeli będziemy w Bogu zanurzeni. Pomimo wszystko, tak jak też naród izraelski, który tak się pogubił, który był w tej niewoli, ale przetrwał. Dlaczego? Że odkrył w końcu Boga. Może przez to też musimy przejść. Tego też, jeżeli nie potrafimy wpłynąć, nie potrafimy pociągnąć młodzieży, dzieci, ochronić ich przed tym, przed satanizmem, przed tym bezbożnictwem, to próbujmy przygotować miejsce, przestrzeń na przyjęcie tych, którzy zostaną poranieni przez te właśnie sprawy bezbożne, przez te odejście od Boga. Abyśmy też nie pogardzali, ale mieli współczucie i mieli otwarte serce, bo to jest też rycerskie serce, pomimo wszystko, tak jak i prorocy, tak jak później prorocy, którzy znaleźli się na wygnaniu, którzy nie wytykali palcami Izraelitom, że widzicie to przez wasze grzechy, przez wasze nieposłuszeństwo, ale dawali nadzieję. Pan Bóg jest z nami, Pan Bóg, tylko bądźcie Mu wierni, bądźcie, zaufajcie Mu, nie? Odzyskamy wolność, wrócimy do swojej ojczyzny. Tak samo musimy być przygotowani, że z Panem Bogiem zawsze w wszystkich sytuacjach jest możliwość świadczenia o Jego miłości i ratowania ludzi, pocieszania, podnoszenia na duchu, umacniania, nie? Żeby też każdego zła próbować ich wyciągnąć. To, co pokazał nam Maksymilian właśnie w tym Auschwitz, nie? W takim miejscu, gdzie do końca potrafił być tym rycerzem Niepokalanej, potrafił być tym, który do końca chce to Najświętsze Serce Jezusowe prowadzić, to serce, czyli to Królestwo Miłości, Królestwo Dobroci, Pokoju, Miłości. Dlaczego Królestwo Serca Jezusowego?
Pan Jezus głosił Królestwo Boże, Królestwo Niebieskie, a Maksymilian modlił się o rozszerzenie Królestwa Najświętszego Serca Jezusowego, dlatego że po prostu serce Jezusowe najbardziej odzwierciedla tę Jego miłość. O tym, że to Królestwo nie jest tylko jakieś Jezusowe, nazwane Chrystusowe, Boże, ale jest właśnie Królestwem miłości, miłości nieskończonej, tak, którym symbolem, znakiem jest serce przebite. Serce, z którego wypływa krew i woda, czyli znaki sakramentów świętych, czyli tego, co nas odradza, co nas uwalnia, co nas czyni równymi Bogu, co nas czyni zanurzonymi w Bogu, wręcz można tak powiedzieć, nie? To właśnie to sakramenty, które w Kościele mamy w tym Królestwie Bożym, które jest wśród nas.
Z tego, co ojciec mówił, to chyba bardziej gdzieś tam wybrzmiewa w moim sercu i w mojej duszy jakiś taki aspekt chyba nadziei, bo rzeczywiście mówił święty Maksymilian i wielu innych świętych. Zła jest dużo na świecie, ale pamiętajmy, że dobro jest mimo wszystko potężniejsze. I to dobro tak naprawdę zwycięża i zwycięży. I czasami chyba, kiedy widzimy tyle zła, kiedy właśnie zastanawiamy się, jak dotrzeć do kogoś, jak apostołować, czy w ogóle nam się wydaje, że to apostolstwo jest takie słabe, że może powinniśmy, nie wiem, jakieś nadzwyczajne rzeczy robić, wychodzić na ulicę, robić jakieś super akcje, być takimi super apostołami. To wszystko będzie dobre, ale tak naprawdę w każdym maryjnym objawieniu, również i w Rycerstwie Niepokalanej. Ale przede wszystkim oprę się na objawieniach maryjnych, bo w każdym Matka Boża sama znajduje i daje każdemu z nas środki apostolskie do przezwyciężenia zła i grzechu na świecie. I uwaga, one są niesamowicie proste. To jest modlitwa, zwłaszcza różańcowa, pokuta, to jest życie sakramentalne, życie w łasce Bożej i dawanie chrześcijańskiego, jak to mówił święty Maksymilian w rycerstwie, przykładu chrześcijańskiego życia tu, gdzie jestem. I tylko w stosunku do tych, do których mogę, czy dla moich najbliższych, mojego otoczenia, gdzieś z tymi, z którymi się spotykam. I tyle. Albo aż tyle, ponieważ tak naprawdę modlitwa różańcowa jest niesamowitym środkiem apostolskim. Ona naprawdę, naprawdę czyni cuda. W rycerstwie jednym z takich jeszcze kolejnych środków jest rozdawanie, tak zwane apostolstwo cudownego medalika. Wiemy, że przecież Apostołować możemy w bardzo prosty sposób. Widzimy kogoś, kto chociażby przeklina. Widzimy jakąś młodzież, która się nie tak zachowuje. Niekoniecznie musimy do nich podejść i im zwrócić uwagę, ale możemy cicho przejść i po prostu się za nich pomodlić. I tak naprawdę już jesteśmy apostołami, już w jakiś sposób otwieramy dla nich tą łaskę Bożą. Święty Maksymilian, właśnie mówiąc o tym sercu Jezusowym, mówi, że zresztą tak czytamy też w akcie oddania się Niepokalanej, abyśmy byli użytecznymi narzędziami w rękach Matki Bożej do jak najsilniejszego wzrostu w tylu zbłąkanych i obojętnych duszach błogiego Królestwa Najświętszego Serca Jezusowego. Używamy do tego Niepokalanej. Niepokalanej. Dlaczego Niepokalanej? Bo tam, gdzie ona wejdzie, tam ona wyprasza u Boga łaskę nawrócenia, uświęcenia, bo przez nią wszelkie łaski z serca Jezusowego na nas spływają. Święty Maksymilian, pisząc o tym sercu Jezusowym, mówi jeszcze jak gdyby bardziej, że to serce Jezusowe i ta miłość też Boga do nas jest bardzo duża, ale Bóg jest też sprawiedliwy. I tak jak na ziemi, to ojciec wielokrotnie jest tym, który wymaga od dzieci, a matka jest tą, do której dziecko może pójść i po prostu się wypłakać. Ojciec jest tym, który wymaga też od dzieci, aby jak gdyby, jeśli coś nie tak zrobią, żeby wypłaciły się tak też sprawiedliwością, żeby odpłaciły, jak gdyby nauczyły się na swoim błędzie czegoś tam. To jednak jest ta matka. I w tym życiu duchowym Pan Bóg też dał nam matkę i to taką matkę, która właśnie tą sprawiedliwość Bożą, można powiedzieć, zamyka, zaciśnia, bo ona przychodzi po to, aby wypraszać łaski dla nas potrzebne. Święty Maksymilian mówi, że jeśli Matka Boża wejdzie do duszy, tam na pewno wcześniej czy później nastąpi ta łaska nawrócenia. I mówi, że przede wszystkim powinniśmy modlić się i też prosić, aby to te dusze, które są najbardziej pogubione, które oddaliły się bardzo daleko od łaski Bożej, abyśmy za nich się modlili, abyśmy to im dawali cudowny medalik i żebyśmy pamiętali, że jeżeli nawet kto przyjmie cudowny medalik, to już trzeba mieć tą nadzieję, że Matka Boża już nad nim czuwa i patrzy już swoim zmiłowanym, jak mówił święty Maksymilian, wzrokiem. I to w niej, przez nią później okaże się to Boże miłosierdzie. Więc pamiętajmy, że jeżeli nawet ktoś z naszych najbliższych gdzieś naprawdę zamotał się w danym momencie swojego życia, gdzieś wszedł w jakieś nałogi, wzgardza Bożymi łaskami, nie zwraca jak gdyby na dobre natchnienia, na dobry przykład innym, to my nie możemy nad tym rozpaczać, ale z wiarą i nadzieją oddawać taką osobę Matce Najświętszej, pamiętając o tym, że ona jako matka pamięta o tym, że ta osoba może kiedyś oddała się jej, może kiedyś zawierzyła jej swoje życie i ona jako matka będzie o tym pamiętać i będzie toczyć bój o tą duszę, bój właśnie, żeby w tej duszy to miłosierdzie Boże zakrólowało, nawet jeśli to będzie w ostatniej godzinie naszego życia. Więc z taką nadzieją idźmy zarówno do Przenajświętszego Serca Jezusowego, ale też do Serca Matki Bożej.
Prośmy przez ręce Maryi Niepokalanej, by Pan Jezus, Pan Bóg zachował naszą ojczyznę, tą katolicką, czyli tą świętą, Bożą, mocną i właśnie dumną, tak? Dumną z tego, że jest narodem dobrym, Bożym. Żeby to nasi rodacy umieli odkrywać, nie byśmy umieli to też pokazywać, tą wielką moc, wartość, żeby też chcieli poznawać tą historię właśnie Polski, nie tylko Polski, też innych narodów, które podobnie, będąc wierne Bogu, no, potrafiły przeciwstawić się różnym złym rzeczom, a odchodząc od Boga, szukając swoich jakichś, to doprowadzało to do tragedii, tak jak to przeżywała Francja, przeżywała Rosja przecież, Ruś Czerwona piękna Boża była kiedyś, nie? To wszystko, kiedy tam się pogubiło, no to weszło w to właśnie piekło, tak? Stan piekła, takim strasznym to zaowocowało we Francji rewolucją francuską, piekłem, później w Niemczech, tak, z faszyzmem i obozami, to samo w sowieckiej Rosji, obozami, łagrami i innymi strasznymi rzeczami. Widzimy, no to jest po prostu stan piekła, to wcale nie ma się czym zachwycać, nie ma za tym tęsknić, wręcz przeciwnie, jest tęsknić za tym pięknym Królestwem Bożym, których władca danego narodu jest sługą, służy narodowi, bo jest też w rękach właśnie Bożym, kieruje się Bożym prawem, Bożym sumieniem. Nie? Także tam módlmy się, może uczmy się okazywać to, jakby domagać się nawet tego, żeby ocalić nie tylko siebie, nie, ale też innych, żeby nie cierpieli, nie ponosili konsekwencji tych właśnie szatańskich wyborów. Nie? Także o to prosimy, modlimy się, zabiegamy, rozważamy, upominamy, <laughs> cokolwiek nam w serce natchnie, czy Matka Boża poprowadzi, podpowie, abyśmy w ten sposób też takim rycerskim naszym posługiwaniem mogli podziałać. Oczywiście takiej nadziei, spokoju, że no i tak Matka Boża sobie poradzi, przeprowadzi nas tak, jak ona chce, nie tak, jak my byśmy to chcieli. My byśmy pewnie chcieli oglądać od razu jakieś efekty, jakieś właśnie niesamowite nawrócenia i ten jak najbardziej tego to pragniemy, do tego dążymy, ale to trzeba zaufać, trzeba do końca dać wszystko, dać się prowadzić i tym, co możemy, to działamy. Zawsze mamy ten oręż właśnie, jak siostra przypomniała, Różańca Świętego, modlitwy, medalika, tych wszystkich darów Bożych, a szczególnie właśnie oręż Kościoła Świętego, czyli sakramentów świętych. Przyjmijcie nasze Boże błogosławieństwo, bo nas umacniała w tej nadziei, ufności, w tym, żebyśmy stawali się pielgrzymami nadziei, tak jak to głosi ten rok jubileuszowy, który przeżywamy w tym roku 2025. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Maryja.
Maryja.
Feel his loving embrace. See his light on your face. Enter his kingdom of grace. You are a princess. You are a princess to your king.